Witam Was w audycji dwudziestej pierwszej. Tak jak ostatnio Wam obiecałem, całą audycję poświęcimy dzisiejszą na zagadnienie, temat o nazwie Lebensborn. Się okazało, że w Europie, na świecie i w Polsce tematyka jest w ogóle nieznana. Jedyną osobą, która poświęciła najwięcej czasu, która jest dla mnie największym autorytetem w dziedzinie właśnie Lebensbornu, to jest Roman Hraban, o, Hrabar. On jako pierwszy już w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zaczął pracę właśnie nad Lebensbornem. Jego praca nie została w sposób odpowiedni doceniona przez zachodnich aliantów. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy Amerykanie mieli pełne akta organizacji Lebensborn w swoich rękach, co z nimi uczynili? Wrzucili je do rzeki Inn. Cztery ciężarówki wypełnione dokumentami. Niemcy poddający się, chcieli, którzy chcieli sobie w Innsbrucku, to byli esesmani z Lebensbornu, którzy chcieli sobie zagwarantować bezpieczeństwo. To byli generałowie, nazwisk ja nie znam, ale pan Ramar, roman Hrabar dysponował pełną listą tych nazwisk tych generałów, oficjeli, którzy byli na samej, na samej wierchuszce tej organizacji. Chcieli się wykupić, przekazując Amerykanom właśnie te akta. Czekał na nich oddział Amerykanów, który od razu wiedział, co otrzymują, co dostają do rąk. Pierwsze, co kazał zrobić, używali do tego więźniów z obozu koncentracyjnego w Dachau. Amerykanie, słuchajcie, wykorzystali jeszcze polskich więźniów, czterech, którzy skrzynię z dokumentami wrzucali do rzeki. Słuchajcie, Amerykanie doskonale wiedzieli, czym jest Lebensborn, do czego służył Lebensborn, a Anglicy dokładnie też mieli pełną świadomość tego, czym jest ta organizacja. Słuchajcie, Lebensborn powstaje w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. W momencie, kiedy tylko Hitler dochodzi do władzy, organizacja Lebensborn od razu jako to była albo fundacja, bądź stowarzyszenie. Pisze się o stowarzyszeniu Lebensborn. Na początku w założeniach miało być to organizacja, która, która miała pomagać niemieckim matkom. Jak to się przekształciło i co to się stało, to już w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku podczas e, pewnej narady Himmler nie ukrywa, do czego będzie Lebensborn. Słuchajcie, Roman Hrabar naprawdę to jest człowiek, który poświęcił, można powiedzieć, swoje życie, jako jedyny e, zaangażował się najbardziej w pracę, że do udokumentowania tego, czym jest Lebensborn. Słuchajcie, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym i sześćdziesiątym drugim roku ukazują się dwie książki. To jest Hitlerowski rabunek dzieci polskich i Jakim prawem. Słuchajcie, te dwie książki, które ukazały się w tamtych czasach, odbiły się bardzo negatywnym echem na zachodzie Europy. Te książki w ogóle nie były przejmowane do świadomości społeczeństw zachodnich. Dlaczego? Nie mieściło im się w głowie to, co Niemcy mogli zrobić. Słuchajcie, jeżeli Amerykanie i Anglicy, Holendrzy, Belgowie nie brali pod uwagę autentyczności słów świadków, którzy, którzy, którzy świadczyli na rzecz Auschwitz, na rzecz Brzezinki, innych obozów koncentracyjnych, to jak takie społeczeństwa mogły uwierzyć w koszmar, ten, który polskim dzieciom, nie tylko polskim, ale dziewięćdziesiąt procent to były polskie dzieci zrabowanych przez Niemców w okresie drugiej wojny światowej. To było niedopuszczalne do świadomości. Słuchajcie, polecam Wam bardzo gorąco właśnie książkę Romana Hrabara Janczarowie dwudziestego wieku. Słuchajcie, książka jest niesamowita, wprowadzenie do tej książki jest krótkie i treściwe, aczkolwiek informacje, które są już tutaj zawarte na samym wstępie, zaczynają powalać. Od pierwszej strony do, do samego końca macie dowody, dowody, dowody na istnienie jednej z najbardziej krwawych, słuchajcie, organizacji w trzeciej Rzeszy. To, co robiło S S, to mordowanie milionów ludzi w, w obozach koncentracyjnych. Dla mnie w pewnym momencie jest to tragedia, jest to gehenna, tylko że Lebensborn, tak jak już kiedyś powiedziałem, równa się Wunderwaffe. Słuchajcie, dowody na to można znaleźć nie tylko w drugiej książce Lebensborn, czyli Źródło życia. Za chwileczkę Wam przytoczę kilka cytatów z tej książki, ale właśnie Lebensborn w założeniu miało być Wunderwaffe. Dlaczego? Indoktrynacja dzieci, przede wszystkim skażenie ich indoktrynacją faszystowską. Słuchajcie, z terenów Europy, z samej Polski około stu tysięcy dzieci w przedziale wiekowym od trzech miesięcy do ośmiu lat, bo to były dzieci, które najlepiej można było zgermanizować. Po wojnie faktycznie były przypadki, które świadczą dobitnie o tym, że te dzieci straciły swoją tożsamość na rzecz niemiecką, z tego powodu, że wracały do polskich rodzin i chciały uciekać z powrotem do Niemiec. Nie chciały mieszkać tu w Polsce, wierzyły w to, co im przez kilka lat wpajano do głowy. Słuchajcie, książka Romana Hrabara. To jest naprawdę, polecam. Lebensborn, czyli Źródło życia. Słuchajcie, jest to wydanie trzecie wzbogacone. Dlaczego wzbogacone? Co roku na tyle, ile starczało siły panu Romanowi, dorzucał nowe fakty. Nie skorzystał, słuchajcie, z tego nikt. Ta organizacja, czyli Lebensborn, będę cały czas to podkreślał, ona jest najmniej udokumentowaną. To jest jedyna zbrodnicza organizacja trzeciej Rzeszy, niemiecka organizacja trzeciej Rzeszy, która w Norymberdze nie poniosła żadnej odpowiedzialności. Nikt z, ze zwierzchnictwa, nikt, kto wydawał zbrodnicze rozkazy do eksperymentów medycznych, nie poniósł żadnej odpowiedzialności. Słuchajcie, nikt mi nie powie, że Amerykanie o tym nie wiedzieli, tak jak na początku powiedziałem. Oni doskonale zdawali sobie sprawę z tego, czym był Lebensborn. Słuchajcie, oni przechwycili wszystkie eksperymenty, które Lebensborn przeprowadzał na dzieciach. Słuchajcie, jest tutaj parę nazwisk. Mieszkaniec Gliwic, magister inżynier Zdzisław Szymura. Nazwisko badaczom Riese bardzo jest znane. On jako jeden z pierwszych właśnie zagłębił się w tematykę właśnie Riese i Lebensbornu. Wycofał się z tematyki bardzo szybko, ktoś powiedział, że został zastraszony i temat y, odrzucił. Kolejną taką osobą, który Dużo, dużo poświęcił właśnie czasu, jest Jacek Wilczur. Dokładnie ten sam, który pisał i do którego, do którego wiedzy wszyscy wracają, jeżeli chodzi o Riese. Tych dwóch panów, czyli Wilczur i yy, Szymura, słuchajcie, obydwaj pisali o Lebensbornie na Dolnym Śląsku. Czyli mamy potwierdzenie, że Lebensborn był w kompleksie Riese, jak my to nazywamy. I tego się nie da podważyć. Słuchajcie, w Głuszycy. Kto był, kto zna Głuszycę? To jest centrum i serce Riese. Słuchajcie, znajdowały się szpitale. Znajdował się szpital właśnie dla Hitlerjugend, który znajduje się do dzisiaj tam, gdzie była ochronka dla Żydów. Znajdowała się potężna porodówka, słuchajcie, ja się tam akurat nie urodziłem. Sami wiecie, że dwudziestego kwietnia i dla niektórych numerologów, wiesz, to jest przykład tego, że ja jestem kolejnym wcieleniem Adolfa, jak to mi niektórzy zarzucają, ale taki jest fakt. Słuchajcie, była potężna, bo jak to mówię, porodówka, była chirurgia, potężny zakład psychiatryczny, był szpital na tej zwanej górce, gdzie właśnie było Hitlerjugend. Do tego były placówki prewentoryjne, czyli sanatoria. Jeżeli ktoś mi wytłumaczy, dlaczego w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w takim zadupiu, można powiedzieć, powstają takie szpitale. Dlaczego na początku, zanim przyjechały pierwsze transporty jeńców do Głuszycy, które zaczęły adoptować i yy, drążyć sztolnie, w Głuszycy były już dzieci. Pierwszymi dziećmi w Jedlinie Zdrój i w Głuszycy były dzieci projektu T cztery. Tego, co, czym był projekt T cztery, młodzi mogą nie wiedzieć, młodsi poszukiwacze, starsi sobie zdają sprawę z tego. Był to projekt eutanazji ludzi chorych, e, ludzi kalekich, e, nierokujących, e, nierokujących nadziei na oczyszczenie niemieckie, jak to właśnie, że to nie będą pełnowartościowymi Germanami. Ich to były pierwsze ofiary, można powiedzieć, niemieckich zbrodni, ale pozostawały dzieci po tych ludziach i coś trzeba było z nimi zrobić. I słuchajcie, właśnie w tym momencie pojawia się po raz pierwszy tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok. Daty są płynne. Z tych książek na przykład yy, z, z tego, yy, z, z zapisków Jacka Wilczura wychodzi dobitnie, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku w Głuszycy były pierwsze dzieci. Tylko rodzi się podstawowe pytanie. W Głuszycy nigdy nie było cmentarza dziecinnego. Powstał owszem po drugiej wojnie światowej, jest jeszcze do dzisiaj. Jak ktoś tam zada sobie troszeczkę trudu i pójdzie na cmentarz dziecinny w Głuszycy, znajdzie około dwieście, sto pięćdziesiąt dwieście grobów. Słuchajcie, dzieci w przedziale wiekowym rok, półtora. To są dzieci, które znaleziono, które, które ocalały właśnie wojnę, drugą wojnę światową w Głuszycy. Moja siostra, najstarsza, też na tym cmentarzu właśnie spoczywa. Słuchajcie, wracając do Romana Hrabara i tego, co zaczął nam przedstawiać, jeżeli chodzi o Lebensborn. Ta książka właśnie, Lebensborn, czyli źródło życia, w sposób dobitny obrazuje nam, jak wyglądało właśnie ta instytucja, jak oni działali. Oczywiście tutaj też jest podane, jak Amerykanie podeszli y, Trybunał Norymberski poszedł do sprawy Lebensbornu. Za chwileczkę sobie to zobaczycie, ja wam tylko szybko przeczytam. W styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku wydawnictwo Ekon mogło pochwalić się wstępnym stutysięcznym nakładem liczącej siedemset dwadzieścia stron książki Wernera Massnera Norymberga, Trybunał Zwycięzców. I tu, co się później działo. Słuchajcie, z warsztatu demagogów temat ten przeszedł na warsztat historyka, który dwadzieścia pięć lat poświęcił badaniom procesów norymberskich i stwierdził, że tysiące dokumentów dowodowych zostało skonfiskowanych, zmienionych i znikło w tajemniczy sposób. Przekupieni świadkowie, jaskrawie błędy proceduralne, żaden z sędziów nie był wojskowym, trybunał nie posiadał obsady międzynarodowej, to dalsze zarzuty Marsnera. Słuchajcie, czyli macie tu dobitny dowód, w jaki sposób Amerykanie i Anglicy, Francuzi przyłożyli się do osądzenia zbrodniarzy z Lebensbornu. Skąd my to znamy? Za zaginione dokumenty, podstawieni świadkowie, niekompetentni, niekompetentni sędziowie. Słuchajcie, tak wyglądały trybunał, który miał osądzić największych zbrodniarzy, słuchajcie, wojennych. Historia tej książki jest bardzo krwawą. Nie polecam w zasadzie tej książki osobom, które no, mają w pewnym sensie słabą psychikę. Są to opisane straszne sceny gwałtów i eksperymentów medycznych. Słuchajcie, to jest jedyne zachowane zdjęcie świadka, z którego Amerykanie zrobili osobę niepoczytalną i nikt w jej opowieści nie uwierzył oczywiście. Została wywieziona potem do Czechosłowacji, ona skontaktowała się z Romanem Hrabarem, dokładnie opowiadała wszystko, co tam się działo i w jaki sposób, słuchajcie, odbywały się, no nie wiem, masowe gwałty na polskich dziewczętach w celu pozyskania janczarów, którzy mieli walczyć w okopach dla Adolfa Hitlera. Słuchajcie, polecam też, kto by na przykład nie dotarł do tej książki, polecam te tytuły. Dostępne są w języku polskim, można wszystkie te książki dostać. Praktycznie wszystkie przeczytałem. Także słuchajcie, większość tych książek, właśnie szczególnie te czterdziestego dziewiątego roku, ukazują prawdziwy obraz tego, co właśnie nazywamy Lebensborn. Większość autorów, którzy opisują właśnie te zdarzenia, oni bazują na wiedzy Romana Hrabara, czyli to, co stworzył Roman Hrabar tu u nas w Polsce, przeszło na zachód i tam wszystko, wszystko było później powielane. I bardzo ważna sprawa, w Polsce samych ośrodków Lebensbornu było około tysiąca trzystu większych. Byłem w Rabce, no Łódź to jest, słuchajcie, w ogóle mega centrum właśnie tego Lebensbornu. Byłem praktycznie we wszystkich placówkach. Trzy znajdują się przy ulicy Piotrkowskiej, ludzie przechodzą. Już tam kręciłem filmy, pokazywałem, miałem z tej racji nawet pewne problemy, ktoś mi tam yy, głupie wyrzuty później robił z tego powodu. Słuchajcie, jeżdżąc teraz po muzeach, bardzo często jeżdżę, jestem teraz w muzeum na Radogoszczu. Słuchajcie, nie ma ani jednego dokumentu. Tu były tony dokumentów. Słuchajcie, na Przemysłowej, tam gdzie był jeden z największych obozów koncentracyjnych dla dzieci i młodzieży, nie ma ani jednego dokumentu. Słuchajcie, wszystko, wszystko, wszystkie dokumenty przepadły.
Bazuje tylko i wyłącznie na tym, do co można jeszcze uzyskać dzięki wiedzy pana Romana Hrabara, bo do tego można jeszcze, jeszcze się dokopać, jeszcze można do tych dokumentów dotrzeć. Słuchajcie, wystarczy pojechać do Berlina albo do Ravensbrück, więcej znajdziecie tam materiałów, oni się tym szczycą w zasadzie. Oni tego nie ukrywają, oni, oni tym się szczycą, że Lebensborn istniał, że Lebensborn jest. Tylko dlaczego zapiera się istnieniu Lebensbornu cały świat? To proste. Odszkodowania. Jeżeli by się okazało, że mieliśmy po drugiej wojnie światowej około pół miliona bezpaństwowców, czyli tak zwanych dzieci niewiadomego pochodzenia zgermanizowanych na przymus przez Niemców. Teraz się okazuje, że te dzieci zostały bankierami, zostały przemysłowcami, zostały naukowcami, które osiągnęły tam wielkie sukcesy. I teraz się okazuje, że na przykład prezes, dajmy na to, jakiegoś tam wielkiego banku albo koncernu samochodowego okazuje się być polskim dzieckiem zrabowanym na Lubelszczyźnie. Konsekwencje, wiadomo, są po prostu niewyobrażalne. Dlatego zostało to zahamowane. Kolejna sprawa, eksperymenty medyczne. W tej książce przeczytacie, co Niemcy wyrabiali z polskimi dziećmi. Jakimi eksperymentom były poddawane dzieci, no to jest po prostu masakra. Jeden z eksperymentów, do którego udało mi się dotrzeć z opisu właśnie świadka, to jest właśnie zrobienie z człowieka, z młodego chłopca, yy, no nazwę to hybrydy. Dziecko było przetrzymywane w ciemności, w wilgoci, minimalnej ilości jedzenia dostawało i dostawało jakieś chemiczne specyfiki. Po rocznej takich, po, po rocznym takim hodowaniu wypuszczono to dziecko między inne dzieci. Słuchajcie, efekt był taki, że ten chłopiec za pomocą metalowej rurki zamordował jedenastu rówieśników, czyli ośmioletnich chłopców. Są znane przypadki, kiedy brat brata musiał zamordować za, za bochenek chleba. Yy, to były takie między innymi testy. Znam przypadki, u mnie w rodzinie był przypadek, znam osobiście z autopsji, dokumenty widziałem właśnie chłopca, który jako czterolatek był pojony alkoholem. I pod wpływem alkoholu musiał lać swojego brata. Także słuchajcie, takich, takich przypadków są setki i tysiące. Jeżdżąc po tych wszystkich miejscach, które opisał Roman Hrabar, słuchajcie, w Łodzi szczególnie, na Helenowie mieszkają jeszcze ludzie, Niemcy, którzy pracowali właśnie tam w tym, w tym sierocińcu. Oni to cały czas nazywają sierociniec. Kilka lat temu udało mi się dotrzeć, miałem osobiście w rękach śpioszki z napisem S S Lebensborn i do tego kartę, tę kartę, nie wiem jak to tam nazwać, akt urodzenia w każdym bądź razie, słuchajcie, dziecka, gdzie był stempel Lebensbornu i to dziecko należało do Lebensbornu. Także dokumenty przepadły, śpioszki przede wszystkim przepadły, bo przekazałem je do pewnego muzeum, no i teraz nawet byłem u dyrektora, pytałem co z tymi śpioszkami, no gdzieś w zbiorach, a że zbiory w celach konserwatorskich, konserwacji wyjechały gdzieś do kogoś, nie potrafił mi wytłumaczyć, także to już przepadło. Słuchajcie, uzupełnieniem tych dwóch książek jest taka publikacja, Polacy Żydzi. Czytając tamte dwie książki, no musicie przeczytać, uzupełnić wiedzę, uzupełniać wiedzę jeszcze tą książką. Słuchajcie, pierwsze zdania już w tej książce, które tutaj znajdziecie.
Po prostu od razu świadczą o tym, co Hitler chciał zrobić z naszym narodem. To jest po prostu wymowa tego, jak ktoś mi mówi, że Niemcy są, byli i są nadal naszymi przyjaciółmi, to po prostu krew we mnie się burzy. Słuchajcie, te zdania, które tutaj sobie przeczytacie, są to oryginalne zapiski, bo ta książka jeszcze powstała za czasów, kiedy używano oryginalnych dokumentów, bez żadnej tam cenzury, bez przekręcania słów. Słuchajcie, dobitnie świadczy o tym, co z nami miało się stać. I słuchajcie, w tej książce znajdziecie też potwierdzenie, że Lebensborn już w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, wchodząc na tereny polskie, nie tylko miał za zadanie eksterminację narodu polskiego, ale także rabunek polskich dzieci. Słuchajcie, wkraczając do niektórych miast, yy, specjalne wyselekcjonowane niemieckie komanda już miały, słuchajcie, listy nazwisk dzieci, które należy porwać. Także znajdziecie sobie odnośniki w tej książce, bo przeczytanie jednej takiej książki, słuchajcie, nie rozwiązuje całego problemu. Jakąś tam wiedzę sobie złapiecie, odłożycie na półkę. Trzeba czytać książki, słuchajcie, partiami. Ja nieraz czytam cztery pięć książek naraz. Także czytam jedną, drugą, trzecią, uzupełniam, a później wszystkie notatki zapisuję sobie w takim notesie. To, co mi na przykład jest najważniejsze, bo trzeba nieraz wybiórczo łapać niektóre zdania, niektórych autorów i wracać do nich. Słuchajcie, teraz jeszcze sprawa Lebensbornu na ziemiach polskich została w zasadzie utajniona całkowicie po upadku komuny po dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Ten temat w Polsce nie istnieje. Do jakiego archiwum się nie zwrócicie, do jakiego historyka nie pójdziecie, dyrektora Państwowego Muzeum nie będzie z wami na ten temat w ogóle, roz-, w ogóle rozmawiał. Już troszeczkę tych dyrektorów niektórych muzeów znam, oni mówią: Darek, wszyscy boją się o swoje posady. Jeżeli zaczniemy drążyć w tym temacie, uwierz mi, za chwileczkę, za chwileczkę z roboty wylatujemy. Nie ma możliwości, żeby, żeby gdzieś w archiwach znaleźć dokumenty. Znajdziecie sobie, gwarantuję wam, że gdziekolwiek w Polsce mieszkacie, w danym, w danym województwie znajdziecie placówkę Lebensbornu. W dużych, małych miastach, na wsiach, wszędzie to było, słuchajcie. Szukajcie ludzi, nawet w waszych rodzinach, pytajcie babci, dziadków, słuchajcie, a zobaczycie, że praktycznie w każdym, w każdym takiej, w takiej miejscowości był Matterheim, czyli domy dla, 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 mat-, dla samotnej matki z dzieckiem i spytajcie się wtedy dziadków, jaki symbol tam był, jaki symbol widniał na, na, na tym, na tym, na tym sierocińcu. Ręce opadają. Słuchajcie, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, kiedy Rosjanie wkroczyli do Jedliny Zdrój, tam był jeden z największych takich zbiorczych punktów, bo dzieci z Głuszycy już zostały wywiezione inaczej. Dzieci w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Głuszycy odparowały. Nie było tych dzieci. Tam trochę mieszkańców, jak sobie wejdziecie w listy, znajdziecie sobie, ilu mieszkańców było po czterdziestym piątym w Głuszycy. Zobaczycie, że nie ma w ogóle dzieci. A weźmiecie zapiski z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku z obozów koncentracyjnych, szczególnie na przykład z Dzierżążnej pod Łodzią i z samej Łodzi, do Głuszycy wysłano w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym, czterdziestym czwartym roku za pominięciem obozów Gross-Rosen około trzystu pięćdziesięciu dzieci w przedziale wiekowym od półtora do siedmiu lat. Słuchajcie i nie szukajcie na przykład, tak jak już napisałem kilkakrotnie, nie szukajcie nazwy Riese w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym do tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym, bo takiej nazwy nie znajdziecie. Ta nazwa pierwszy raz pokazuje się dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Wcześniej szukajcie, słuchaj, obozów koncentracyjnych Dolnego Śląska, filii, przede wszystkim obozu Gross-Rosen i Wüstes-Gelsdorf, Głuszyca, obóz koncentracyjny. Tego szukajcie. Słuchaj, szukajcie nazwy Gieszcze Puste. Wtedy, wtedy zobaczycie wasz obraz, wasz yy, kąt widzenia będzie, będzie o wiele, o wiele szerszy. Wtedy zrozumiecie wiele zagadnień. Nie można iść jednotorowo, tak jak niektórzy przyczepili się jak rzep do psiego ogona i trzymają się tylko jednego tematu. Słuchajcie, ja będę powtarzał z upartością maniaka. Ja tego tematu nie odpuszczę, nawet jak do mnie zadzwonił taki pan profesor z Wrocławia i powiedział, co ty człowieku robisz? Mówię, wszystko w tym temacie już zostało powiedziane, zamknijmy ten temat. Mówię, nie. Ten temat trzeba drążyć, ten temat trzeba przypominać, yy, ten temat trzeba cały czas naświetlać, bo jeżeli my to zapomnimy, słuchajcie, jaka nas czeka przyszłość. Kinderfarmy, słuchajcie, istniały, czyli farmy, na których hodowano dzieci. Były hodowle dzieci, ja tego inaczej nie nazwę. To, co się działo w okolicach Sobótki. Pokazywałem wam dom, altankę, gdzie kobiety właśnie z Lebensbornu musiały rodzić. To są Sulistrowice. Można sobie pojechać, zobaczyć, tylko że mało tego, to jest ośrodek teraz szkoleniowy Caritasu. Na temat, na temat Lebensbornu tam w ogóle się nie mówi, nie ma żadnej tablicy pamiątkowej. Słuchajcie, jeżdżąc po Polsce, jeżdżąc po różnych miastach, znalazłem tylko i wyłącznie jedną tablicę pamiątkową z nazwą Lebensborn. Ta, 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 ta tablica została wymieniona, teraz jest tylko, że to jest e, ku pamięci polskich dzieci, które były poddawane e, eksperymentom. Jest to na ulicy Piotrkowskiej w Łodzi. Można sobie tam wejść, nakręciłem tam film, pokazywałem już to e, kilkokrotnie. Słuchajcie, jeden z największych takich ośrodków, który znajdował się, taki werbunkowy, rabunkowy właśnie dzieci, znajdował się na terenie Łodzi. Słuchajcie, wszyscy wiedzą na temat Łodzi wszystko. No po prostu to jest masakra. Jak tylko z kim nie będę rozmawiał w Łodzi na temat e, getta, wszyscy wszystko wiedzą. Pytanie Lebensborn, cisza. Nikt nic nie wie, Lebensbornu nie było, a był jakiś tam szpitalik, był jakiś tam sierociniec, coś tam się działo, zero. Jadę do Rabki, słuchajcie, yy, potężny ośrodek taki też w Rabce. Idę do dyrektora, to jest sanatorium, teraz w tym miejscu się znajduje. No rozmawiamy, słuchajcie, wszystkie numery na niemieckich, na niemieckich numerach, praktycznie język o, o, obowiązkowy w tym sanatorium to język niemiecki, słuchajcie. Zadaję pytanie Lebensborn. Cisza, nikt na ten temat nic nie wie. Jadę do Szczawna Zdrój, jadę do Jedliny Zdrój. Jestem w Kudowie, w Kowarach, słuchajcie, są Ośrodki, gdzie są teraz sanatoria, gdzie normalnie w czasie wojny funkcjonował Lebensborn albo Helenów pod Łodzią jak skończył. Pokazywaliśmy wam kiedyś film, temat, żeśmy tam nakręcili z Magdą film, artykuł, tutaj podziękowania dla Magdy, fajny taki artykulik ściągnęła, napisała. Słuchajcie, jak tam pójdziecie, są ruiny. Facet po upadku komuny zostaje właścicielem tego budynku i w ciągu dwóch tygodni po budynku nie ma śladu. Zostają tylko ruiny i zgliszcza. Także słuchajcie, do końca komuny budynek żyje, funkcjonuje, jest tablica pamiątkowa, że tam był ośrodek Lebensbornu, a po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku yy, nie ma, nie ma tego budynku. Owszem, tam był sierociniec, tam był, tam był poprawczak, tam znajdowały się różne instytucje. Słuchajcie, w Łodzi takich budynków było sześć albo siedem. Nie, jedyny, który się uchował, to jest ulica Piotrkowska. Teraz z głowy numeru wam nie powiem, ale jak znajdziecie filmik w internecie właśnie o Lebensbornie w Łodzi, jest podany. Jest też budynek Piotrkowska sto czternaście, sto trzynaście, niedaleko Urzędu Miasta. Też ten budynek zachował się i jeszcze istnieje. I kolejna sprawa, słuchajcie, to są właśnie oddziały S S Hitlerjugend. Słuchajcie, to byli chłopcy, tak jak to ja ostatnio napisałem właśnie, że S S Hitlerjugend była w stanie zatrzymać amerykańskie i angielskie dywizje. Ktoś mi zarzucił, że to byli doświadczeni żołnierze. Mówię, guzik prawda. To byli chłopcy w wieku od jedenastu do osiemnastu, dziewiętnastu lat. Słuchajcie, tam jednym z dowódców był, nie, po-, nie powtórzę nazwiska, dziewiętnastoletni podpułkownik. Także to byli młodzi chłopcy, to byli, to byli janczarzy po odpowiedniej właśnie, e, takiej indoktrynacji. To byli janczarzy, słuchajcie, właśnie dwudziestego wieku. I też będę tutaj wskazywał na miejsce szkoleniowe, gdzie tych chłopców szkolono. To było Drezno. To było Drezno i Lipsk. Tam znajdowały się największe ośrodki szkoleniowe dla tych chłopców. Słuchajcie, sceny na przykład jak, e, widzieliście to już pewnie na niejednym filmie, jak siadali chłopcy, dziewczęta właśnie z Hitlerjugend i walczyły psy. Owczarki niemieckie, bo to od razu było wiadomo, lepsza rasa zagryza kundle. Dzieci musiały na to patrzeć. W pewnym momencie kundle zostały zastąpione dziećmi. I owczarki niemieckie musiały rozszarpywać na oczach tych szkolonych dzieci, znaczy dzieci, rozszarpywane dzieci. Słuchajcie, co następnie się dzieje. Yy, taki młody es es-man, siedemnasto-osiemnastoletni, wyprany całkowicie z uczuć, całkowicie z jakichkolwiek emocji, dostaje owczarka, dostaje bykowca i on zostaje na przykład wartownikiem w jakimś obozie koncentracyjnym. Słuchajcie, to jest maszyna do zabijania. Do tego odpowiednie środki chemiczne wspomagające tego człowieka robiły z niego naprawdę maszynę do zabijania. Te eksperymenty były powielane i stosowane po drugiej wojnie światowej. Nie wierzę w to, że ktoś do dzisiaj w ogóle zaprzestał tego. Cały czas y, te eksperymenty są kontynuowane. Słuchajcie, tu w tej książce te opisy, jak będziecie sobie czytali. Tutaj macie, otworzyło się przypadkowo. To są opisy właśnie jak Zam- za- zamieszczano hotele i nazwiska niemieckich, e, znaczy es es-manów, którzy mieli zapładniać właśnie kobiety w tych e, hotelach, jak to się nazywało. Słuchajcie, to były normalne miejsca, gdzie gwałcono kobiety, młode dziewczęta, szesnasto-siedemnastoletnie. Kolejna sprawa, wywóz e, młodych dziewcząt polskich na roboty rolne do Niemiec, do Bauerów. One jechały tylko w jednym celu, że one miały pracować na roli, a jednocześnie rodzić, rodzić dzieci. Słuchajcie, jest to temat naprawdę bardzo ciężki. To jest temat, można powiedzieć, wręcz wyuzdany, ale jeżeli my o tym zapomnimy, to niestety te ofiary, które no, zostały złożone na stosie, przestaną istnieć. Bo ktoś mi do mnie cały czas mi mówi, że po co ja to robię, dlaczego ja jestem rewizjonistą, dlaczego ja do tego wracam? A no właśnie po to, żeby ta pamięć nigdy nie umarła. Słuchajcie, temat Lebensbornu to jest temat rzeka. Moglibyśmy, przynajmniej ja mógłbym o tym mówić godzinami, wyciągając inne dokumenty, streszczając, skupiając się chociaż na jednej albo na drugiej książce. Słuchajcie, to są wywody kilkugodzinne. Nie mamy po prostu na to czasu. Jeżeli ktoś ma ochotę porozmawiać na te tematy, organizujemy teraz wyjazdy do Riese. Jeżeli ktoś jest chętny, proszę bardzo, zapraszam. Na blogu u mnie zawsze znajdziecie informacje, gdzie jesteśmy w danym tygodniu, gdzie można się spotkać. Ale temat Lebensbornu właśnie na Dolnym Śląsku chcę zrobić w ten sposób, że jak oprowadzam po Riese, czyli po Włodarz, Sobótka, Osówka, Osoboń, słuchajcie, to samo chcę zrobić taką wycieczkę pieszą, przejść po wszystkich ośrodkach właśnie Lebensbornu. Naprawdę nie jeden, nie jeden się zdziwi. I słuchajcie, tak na samo zakończenie, to już będzie zajawka na następny, na następną audycję Historia Wrocławia i podziemi wrocławskich. Słuchajcie, jeżeli ktoś staje naprzeciwko mnie i mówi mi, że ja jestem głupi, że we Wrocławiu nie ma podziemi, że podziemia we Wrocławiu nigdy nie istniało, odsyłam go do tej książki. Słuchajcie, tu jest wszystko opisane dokładnie, jak powstawał Wrocław, jak powstały katedry, jak powstawała e, starówka, jak powstawały kościoły. Słuchajcie, są tu dokładne nawet plany podziemi, na przykład katedr, które ze sobą się łączyły. E, całe kwartały miasta ze sobą były połączone podziemnymi chodnikami i korytarzami. Także słuchajcie, Wrocław posiada potężne podziemia, tak samo jak i Kraków, jak i Poznań. Każde miasto, które powstawało od czternastego czy piętnastego wieku, siłą rzeczy musiało mieć potężne, potężne podziemia. Nawet z racji tego, że każde z tych miast w swoim momencie, w swoim tam rozkwitu było twierdzą. Słuchajcie, podziemia Wrocławia między innymi były wykorzystywane przez Lebensborn. Kiedyś już kręciłem właśnie film, pokazywałem Wam, jak te podziemia wyglądają, także odsyłam do tej książki. Chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować i zapraszam do wysłuchania następnej audycji.